Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Uporządkuj podane w podpunktach atomy i jony według wzrastającego promienia atomowego lub jonowego lub atomowego i jonowego. Korzystaj z danych znajdujących się w zadaniach oraz informacji o położeniu pierwiastków chemicznych w układzie okresowym. No i ten pierwszy tutaj jest najtrudniejszy, ponieważ mamy i jony, i atomy. Więc tutaj będziemy mieć chlor. Następnie tutaj z danych, które mamy, będziemy mieć Na plus, niestety chloru tu nie ma, ale ja znalazłam go w innej tabeli. I na końcu jest Na. I kation sodu ma mniejszy promień jonowy od anionu chlorkowego, ponieważ jego jądro posiada większy ładunek i silniej przyciąga pozostałe elektrony. Dobra, no i w beczce tutaj większość już mamy i będzie tak. F minus, Cl minus, Br minus oraz I minus. C. Al 3 plus. Tutaj w ogóle strasznie wybiórczo to wszystko jest napisane. Ja mam taką pełniejszą tabelę, no ale mieliśmy tutaj ze strony 40 korzystać. Mg 2 plus oraz Na plus. D AS 3 plus, Br minus, SE 2 minus. Dzieje się tak oczywiście, bo tutaj mamy zabrane elektrony, tutaj mamy jeden dodatkowy elektron, a tu mamy aż dwa dodatkowe elektrony. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba i no i już.